Na pewno wiele razy słyszałaś, że aby śpiewająco zdać maturę z angielskiego, musisz uczyć się przez x godzin, zrezygnować z wyjść ze znajomymi i zapchać swój plan lekcyjny dodatkowymi korepetycjami. A co jeśli powiem Ci, że to totalna bzdura? Że możesz zdać maturę z angielskiego na świetnym poziomie bez rezygnacji z wyjść ze znajomymi? Że nie potrzebujesz miliona korepetycji? Że mimo ograniczenia czasu Twojej nauki, Twoje wyniki będą rewelacyjne? Ja mam dla Ciebie lepszy sposób na naukę do matury z angielskiego. Założę się, że próbowałaś już wielu sposobów. Przerabiałaś zadania z gramatyki, kupowałaś różne repetytoria. Odpowiedz szczerze, czy to rzeczywiście pomaga? Czy te metody pomogły Ci zwiększyć Twój wynik na maturze? Pokażę Ci, jak nauczyć się do matury skutecznie, nie marnując wiele czasu. Pewnie myślisz sobie, że to jest jakaś ściema, ale uwierz, jeszcze osiem lat temu sama walczyłam z nauką do matury z angielskiego. A dziś, w wieku dwudziestu sześciu lat, jestem lektorką tego języka i właścicielką szkoły językowej. Ja również zaczynałam od zera, bez drogich korepetycji, bez informacji, co jest ważne na maturze. Wszystko zaczęło się w liceum, gdzie spędzałam długie godziny na nauce. Rozwiązywałam mnóstwo dodatkowych zadań z gramatyki i przerabiałam kilka dodatkowych książek. Non-stop uczyłam się z jakichś repetytoriów. Teraz już wiem, że moim największym problemem było łapanie się na tak naprawdę każdej książki, która stanęła na mojej drodze, przez co tak naprawdę nie mogłam skupić się na najważniejszym, czyli na zadaniach maturalnych. Uczyłam się po pięć sześć godzin dziennie i rezygnowałam z wyjść ze znajomymi. Po dwóch latach takiej pracy czułam wypalenie. Z tygodnia na tydzień miałam coraz mniej siły, zamiast mieć jej tak naprawdę coraz więcej. Chodziłam do szkoły z przymusu. A co najgorsze, inni uczniowie ulepszali swoje wyniki z matur, a ja stałam w miejscu. Dopiero wyniki z próbnych matur i problemy zdrowotne uświadomiły mi, że robię coś nie tak. W pierwszej kolejności wzięłam zeszyt do ręki i w notatniku zapisałam swój cel. W tym tygodniu skupię się na najważniejszych aspektach z matury i ulepszę swój wynik o dwadzieścia procent.
Zapisałam sobie wtedy, co jest najważniejsze na maturze. Arkusze maturalne. Taką wiadomość trzymałam nad swoim biurkiem i codziennie wypisywałam najważniejsze rzeczy, które pojawiają się na arkuszach. Efekt był taki, że po kilku miesiącach pracy doskonale wiedziałam, jak się uczyć do matury skutecznie. Dzięki temu osiągnęłam swój pierwszy cel, czyli zwiększyłam swój wynik o dwadzieścia procent. Jednak ja nadal odczuwałam niedosyt, nadal mój wynik nie był wystarczający. Jeżeli myślisz, że rozwiązanie kilku arkuszy maturalnych wystarczy, aby zdać maturę na najwyższym poziomie, to się grubo mylisz. Ogólnodostępne arkusze w końcu się kończą, a ty nadal pozostaniesz z niedosytem. I wtedy zdałam sobie sprawę, że coś jeszcze muszę zmienić. Uwierz, że to nie działa tylko u mnie. To jeszcze nic. Nie spodziewałam się, że ta szybka i efektywna nauka podniesie moją samoocenę i sprawi, że stanę się ekspertem w swojej dziedzinie. I wtedy pomyślałam sobie, że chcę pomóc osobom, które zaczynają dopiero swoją drogę w liceum czy klasie maturalnej lub nie mogą znaleźć drogi, aby skutecznie się uczyć. Dlatego obmyśliłam plan, który przyniósł mi dziewięćdziesiąt procent z matury rozszerzonej z angielskiego, co przełożyło się później również na wyniki moich uczniów. Tylko pomyśl, ja spędziłam trzy lata na nauce i testowaniu sposobów podczas nauki do matury z angielskiego, a następnie pięć lat spędziłam na pracy z maturzystami. Ty nie musisz przechodzić tego procesu. Możesz wykorzystać moją metodę, która, jak widzisz, jest skuteczna. Możesz oczywiście w dalszym ciągu próbować sama. Możesz analizować wszystkie strategie, ale czy masz na to czas i czy masz na to siłę? Jedyne, co musisz zrobić, to zainwestować piętnaście minut swojego czasu na bezpłatną, niezobowiązującą konsultację, na której przeanalizujemy Twoje potrzeby, jaki masz potencjał i co można wdrożyć, aby osiągnąć Twój wymarzony wynik. Moi uczniowie osiągają swoje wymarzone wyniki. W zeszłym roku w mojej szkole uczyło się ponad sto osób, a ponad dwieście pracowało ze mną z moimi produktami cyfrowymi. Liczby mówią same za siebie. Wiem, jak uczyć do matury, a moi klienci nie tylko świetnie zdają maturę, ale również dostają się na swoje wymarzone studia. Wielu naszych uczniów nieraz nie marzyło nawet o takich wynikach.
Chcieli po prostu zdać maturę, a dzięki naszemu wsparciu, zaangażowaniu i materiałom osiągnęli tak naprawdę więcej, niż się spodziewali. Powiem więcej, osiągnęli sukces bez marnowania czasu, ponieważ wszystkie materiały dostali od nas. Dlatego, jeśli zależy Ci na osiągnięciu świetnego wyniku na maturze z angielskiego i dostaniu się na wymarzone studia, zapraszam Cię na bezpłatną i niezobowiązującą wstępną rozmowę. Kliknij w link poniżej, wypełnij ankietę i porozmawiajmy o Twojej maturze z angielskiego.